Dzisiaj jest dzień naszej halloweenowej imprezy i zaraz zacznę ogarniać już dekorację. Zaraz Wam pokażę, co będę robić. Potrzebujemy mydło przeźroczyste i plastikowe pająki. Ja wezmę dwa, dwa większe i ze cztery, pięć mniejszych. I pająkowe mydło gotowe. Jest ósma rano, spałam pięć godzin, no ale muszę wstawać, żeby tu ogarnąć. Jestem jeszcze rozmazana w ogóle. Muszę wstawać, bo muszę tu ogarnąć i muszę ogarnąć tego vloga poprzedniego, żeby móc go wstawić.
Hejo, witajcie w poniedziałek. Ja mam dzisiaj wolne. Znowu jest przepiękna pogoda. I plan na dzisiaj jest taki, że przyjeżdża moja mama z Darkiem. Około trzynastej trzydzieści mamy być we Wrocławiu, więc jadę na dworzec po nich. Jedziemy do babci do szpitala, zawieźć jej tam najpotrzebniejsze rzeczy. No i muszę jeszcze iść po jakieś rzeczy na śniadanie do Biedronki, bo absolutnie nic nie mam w lodówce, żeby zjeść.
Widzieliśmy się wczoraj z naszymi znajomymi, z Asią i z Mikim. Byliśmy razem na obiedzie, byliśmy razem na bałach na troszkę, bo się przeprowadzają. I zrobili sobie akurat przerwę, jak przyjechaliśmy na troszkę. I tak sobie wczoraj rozkminiałam te moje znajomości wszystkie. W sensie jak bardzo ewoluował mój charakter i jak bardzo ewoluowało to, że nie biorę jakby tego, co jest, chociaż bardzo źle to brzmi, ale że teraz mam takie grono znajomych i przyjaciół, które naprawdę są którzy naprawdę są wspierający, są idealnymi osobami dla mnie. I ogólnie cenię sobie bardzo moich przyjaciół, cenię sobie moją siostrę, cenię sobie bardzo Jurka, że naprawdę otaczam się osobami, z którymi mogę porozmawiać tak naprawdę na każdy temat. Nie ma tematów tabu między nami i po prostu super się razem bawimy. To jest ekstra. I każdemu życzę, żeby miał takich przyjaciół, naprawdę. To jest super ważne. Ja myślę, że może to jest też trochę kwestia wieku, że im jestem starsza, tym mam trochę mniejsze grono tych właśnie najbliższych znajomych i przyjaciół. Bo kiedyś miałam trochę tak, że wiecie, im więcej, tym lepiej, a teraz bardziej stawiam na jakość tych osób i żeby to były serio osoby, z którymi lubię spędzać czas i z którymi chcę spędzać czas, tak w stu procentach. I nie wiem w sumie, jak to u Was wygląda, ale ja mam też takie znajomości, że na przykład widzę się z koleżanką ze studiów raz na dwa miesiące, raz na trzy miesiące wychodzimy sobie gdzieś na jakiegoś drineczka czy coś i jakby mi to w zupełności wystarcza, że ja nie potrzebuję, wiecie, spędzać z kimś co drugiego dnia. I ogólnie chyba wam tego nie mówiłam, ale robiliśmy sobie kiedyś testy z Jurkiem, e, takie testy osobowości i mi wyszło, że jestem pół na pół, pięćdziesiąt procent introwertyk, pięćdziesiąt procent ekstrawertyk i uważam, że to jest stuprocentowa prawda, bo mam tak, że niektóre osoby ładują moje baterie, niektóre je rozładowują. Muszę mieć też taki swój balans, tak bym to nazwała. Na przykład w wakacje mieliśmy z Jurkiem takich parę weekendów z rzędu, że non-stop byliśmy z kimś i ja po tym czwartym czy piątym weekendzie właśnie, no byłam po prostu wyczerpana i pamiętam, że szliśmy sobie z Jurkiem z ostatniego spotkania jakby ze znajomymi i Jurek mówi, ale mam naładowane baterie, że może zaczynać tydzień i że super i w ogóle jest taki pełen energii i tak dalej, a ja po prostu miałam te baterie totalnie, totalnie rozładowane. I po prostu potrzebowałam chyba takich dwóch tygodni, żeby się po prostu z nikim nie spotykać. Bo Jurkowi ogólnie wyszło w tym teście właśnie, że jest stuprocentowym ekstrawertykiem i Jurek naprawdę tak ma, że żeby właśnie ładować sobie te swoje baterie, to potrzebuje do tego ludzi. A ja mam tak fifty fifty. Cieszy mnie, że jest taka coraz większa świadomość społeczeństwa, że są różne typy osobowości i że nie trzeba mówić komuś, że ktoś jest dzikusem na przykład, bo nie wiem, nie chce wychodzić do ludzi albo za rzadko wychodzi do tych ludzi, po prostu może ma taki typ charakteru i nie potrzebuje tych ludzi właśnie do swojego życia tak naprawdę. Dobra, koniec tego gadania na dzisiaj.
Dobra, kadr nie jest idealny, ale przynajmniej mnie widać. Będę sobie teraz robić śniadanko. Nie będziecie widzieć to, co robię, bo nie mam jak ustawić kamery. Także musicie mi wybaczyć. Mam taką rozkminę dla Was. Rozkminiałam to już jakiś czas temu z moją koleżanką z pracy i też z Jurkiem. Mianowicie, jak przypominacie sobie jakieś wspomnienie, taka błahostka, na przykład leżycie sobie w łóżku z chłopakiem, z dziewczyną, albo jedziecie na rowerze, czy jesteście w sklepie, cokolwiek. To jak przypominacie sobie to, to widzicie to z perspektywy trzeciej osoby, w sensie, że z boku patrzycie na siebie i na tą drugą osobę, albo tylko na siebie, czy patrzycie z perspektywy swoich oczu, czyli tak jak to pamiętacie, tak jak to widzieliście wtedy. Byłem na przykład tak, że jak sobie przypominam coś takiego randomowego, to widzę to z perspektywy trzeciej osoby, czyli patrzę na to z boku. Ale jeżeli chodzi o pracę, że na przykład przypominam sobie coś, że robiłam coś na komputerze, coś konkretnego, jakieś czynności, gdzieś coś klikałam, to przypominam to sobie z perspektywy oczu. Ciekawe w sumie, nie? Znowu gniotę banany. Jest już po szesnastej i jest kurde ciemno. Kurczę, przespałam pół dnia. Ale chyba tego właśnie potrzebowałam.
Mnie też dopadła jesienna chandra. Chyba zmiana czasu daje się we wznaki. Jestem mega zmęczona po pracy. Wczoraj, dzisiaj spałam po dwie godziny. Jakoś nie mogę się do niczego zmobilizować w ogóle. Ale wiem, że nie tylko ja tak mam na razie, więc mam nadzieję, że to minie. Anyway, przyszło mi w tym tygodniu parę rzeczy z Vinted. Trzy sweterki i płaszcz. I mam w planach jutro Wam to pokazać. Także oglądajcie dalej.
Witajcie w piątek. Ja zaczynam właśnie weekend i przyszły tydzień plasuje się tak, że poniedziałek, wtorek i środa idę do pracy, czwartek mam wolne, w piątek jest jedenasty, więc też mam wolne, więc cztery dni weekendu, więc ekstra, nie mogę się doczekać. Jurek ma wolne od środy, więc spędzimy trzy, cztery dni razem. Co prawda nie mam jakichś konkretnych planów, ale coś tam się wymyśli. Aktualnie jest chory, więc e, nasza randka niestety w tym tygodniu nie wypali. Jutro i w niedzielę jestem sama, bo Jurek idzie do pracy. Już się trochę lepiej czuję, więc e, mam nadzieję, że będzie na siłach. Asia ma uczelnię, więc jestem sama z Ciri. I chyba wam tego nie powiedziałam, mm, ale vlogi będą się pojawiały w sobotę o siedemnastej. Ostatnio była mała obsuwa, bo miałam właśnie problemy techniczne z programem, e, więc obsunęło się jeden dzień, no ale będę starać się wgrywać się właśnie w sobotę o siedemnastej. Kurczę, jest już szesnasta czterdzieści, jest ciemno. Mój organizm nie może się przestawić do tego i mój organizm uważa, że już jest jakaś dwudziesta, więc czuję się trochę zmęczona, ale robota czeka. I moja babcia miała wyjść dzisiaj do szpitala, no ale nie miała najlepszych wyników, więc jej nie puścili, prawdopodobnie puszczą ją po weekendzie dopiero, więc szkoda. Jakby była w domu, to by jej nie pomogli tak, jak mogą jej pomóc w szpitalu, więc rozumiemy to wszystko. Ale chyba najgorsze jest to, że nie możemy jej nawet odwiedzić, bo leży na hematologii i ostatnio dostaliśmy mały O P R od y, oddziałowej, chyba tak to się nazywa, że no babcia do nas wyszła przed, y, przed oddział i dostaliśmy O P R właśnie, że no nie ma żadnych odwiedzin, że nawet pacjent nie może wychodzić przed oddział, bo pacjenci na hematologii mają zerową odporność i wystarczy przeziębienie, katar, cokolwiek i jeżeli kogoś zarazimy, to cały oddział może umrzeć, więc w sumie całkiem logiczne. Tylko nikt z nas tego nie wiedział. Moja babcia jest bardzo silną osobą. Wytrzymała kiedyś ciśnienie dwieście czterdzieści albo dwieście dwadzieścia. W karetce się dziwili, że w ogóle jeszcze żyje. Więc jest bardzo silna. Trzymamy wszyscy za nią kciuki, jesteśmy z nią cały czas i wiemy, że da radę i wyzdrowieje. Więc wy też trzymajcie za nią kciuki.